Podczas krótkiego pobytu w Polsce próbujemy zobaczyć jak najwięcej, korzystając z tego, że w furgonetce można sobie przynocować gdziekolwiek, zatrzymując się gdziekolwiek, więc kompletnie taka przerwa wakacyjna bez planu. Od zawsze mnie interesują punkty widokowe i staram się z nich skorzystać, jednak tym razem nie mieliśmy szczęścia, bo akurat wyciąg na punkt widokowy był w remoncie, co dowiedzieliśmy się od techników. Ale podziwialiśmy piękne budownictwo stamtąd, tymczasowe takie domki, widzieliśmy wyciąg z dołu. No i zauważyłem takie ciekawe w formie kontenerów klatki schodowe. Z takich kilku kontenerów w pionie mógłbym zbudować prywatny punkt widokowy. Jest to jedno z moich marzeń niezrealizowanych do teraz. Tutaj widzimy urocze podejścia na różnych wysokościach, tuje kolumnowe i charakterystyczne budownictwo. Przyglądamy się roślinom, naturze w tym regionie. Bardzo nas interesują rośliny, czy to drzewa, czy to krzaki, czy to różne rośliny, nawet lecznicze. No i ciekawa architektura z tego miejsca. Skoro nie możemy obejrzeć z punktu widokowego, to jedziemy sobie dalej. Jeszcze sami nie wiemy gdzie, ale prawdopodobnie pojedziemy do Wisły, do skoczni Małysza. Pomysł z CargoNomadVan, czyli z vanem, który jest głównie cargo, dostawczakiem, ale w którym można od czasu do czasu wygodnie zjeść czy wyspać się, jest trafionym pomysłem. Jestem bardzo zadowolony z tego projektu. Korzystając z krótkich chwil wolnych w pracy bądź weekendów, można użyć jako takie zastępstwo zamiast kampera. No a tu już mamy słynną skocznię Małysza. Bardzo się cieszę, że jestem w końcu w tym miejscu. Co prawda jeżdżę na nartach bardzo słabo, nigdy nie skakałem, ale bardzo ciekawie być w tym miejscu, gdzie odbywają się skoki. Tak wygląda budynek z tyłu, tak wygląda skocznia w zbliżeniu. Oczywiście wielu pamięta to z relacji telewizyjnych podczas skoków. Na żywo to robi mniejsze wrażenie.
Tutaj przyglądam się roślince i od razu mi przychodzi do głowy, na pewno lecznicza.
Lecznicze.
Wisła przy skoczni narciarskiej, rzeka Wisła niezbyt jest duża, niezbyt szeroka. Dopiero w Warszawie jest szeroka. A tu przy rzece widzę ciekawe rośliny, kompletnie dla mnie nieznane. Takie mają liście. Ela dokumentuje. W górach pada śnieg. Ela filmuje. Ela filmuje, a ja jej wchodzę ze swoją narracją w jej ścieżkę dźwiękową. Też byłbym niezadowolony. Zatrzymaliśmy się na jednym z parkingów w Beskidach. No i tutaj przynocowaliśmy. I rano patrzymy, pada śnieg. Aż tak jest zimno, żeby padał śnieg. No faktycznie było około zera. Nic dziwnego, że śnieg padał. Za chwilę pomyślałem, ciekawe jak tam moje panele, kiedy niebo zachmurzone i pada śnieg. I teraz sobie zobaczę, jak wyglądają panele, bo pada śnieg. Bardzo mnie to ciekawi. Panele wyglądają tak. A zobaczymy jak z ładowaniem. 9 W ładuje, 10 W. A przed chwilą było nawet 20 W. Mimo że pada śnieg i jest pochmurno. Dzisiaj szef kuchni na śniadanie proponuje jajka sadzone na cebulce w zestawie turystycznym. Później popijemy to herbatką. A teraz przygotuję cebulkę. Tak. Teraz trochę oliwki.
I cebulka idzie na patelnię. Nie mamy klinów najazdowych. Samochód stoi krzywo, więc trzeba będzie coś podłożyć pod kuchenkę chyba, żeby olej poszedł równomiernie po patelni. Przydałby się jakiś wynalazek, który poziomuje stół. Teraz tak. Tu mamy taką drewnianą szpatułkę.
Uchyliłem nieco drzwi, czasem widać przelatujące płatki śniegu na tle drzwi. W taką pogodę dobrze zjeść coś na ciepło, na przykład jajka sadzone na cebulce i popić to gorącą herbatką. Staram się wysmażyć białko, ale tak, żeby żółtko zostało wolne, żeby było płynne. Tak najbardziej lubię jajka sadzone z płynnym żółtkiem. Kroję z namaszczeniem chlebek żytni, ponieważ pszenny mi wyjątkowo szkodzi po mojej chorobie.
Zapraszam kameramana czy kamerawoman na śniadanie. Piękny śnieg, piękny świerk. Beskidy, sam nie wiem gdzie, gdzieś blisko rezydencji Mościckiego. A my mamy zmywanie po śniadaniu. Składamy nasz barek.
A po śniadaniu patrzymy w Google Maps, bo zwykłej mapy nie mamy, gdzie tu pojechać i zobaczyć, jakie kolejne miejsce, kolejne atrakcje. Miło by było, gdybyś kliknął suba i łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie.